Zobacz to, zobacz jaki Trabant. Aż nie wierzę w ogóle. Nie dosyć, że kolor ładny, rzuca się w oczy z daleka. Piękne koło, oczywiście samochód na powietrzu prawdopodobnie, bo taki strasznie spasowany, jeżeli chodzi o opony do nadkola, całe koła. Ale poczekajcie, wracamy tu zaraz do silnika, to chcę zobaczyć. Tutaj koła z tyłu bardzo wystają z tyłu, te błotniki są przerobione i tak dosyć mocno. Wygląda to przekozacko. Tył szerszy od przodu, zawsze to jest, jeżeli chodzi o tuning i budowę samochodów, zawsze to wygląda dobrze. Tutaj jakiś taki pomieszany układ wydechowy na dwie strony. Brązowy kolor po prostu indywidualnie mega super. W środku półklatka, przerobiona deska rozdzielcza. Tutaj jakaś specjalna przeróbka z jednej i z drugiej strony. I zobacz teraz tutaj, co się dzieje. 1.8 turbo wrzucone do trampka. Normalnie to chyba trampek poliftowy to powinno być to 1, 1 coś tam, 1.0 czy 1.3 z Volkswagena Polo, a w tym momencie 1.8 turbo. 433 konie, napęd Haldex 4x4, skrzynia DSG DQ250, 100-200 w 8,7 sekundy. Czyli on robi pewnie 0-100 w okolicach, nie wiem, może 3,5, 4 sekundy, może nawet szybciej. Widziałeś takiego Trabanta kiedyś? Człowieku, przecież to klękajcie narody, co tu się w ogóle wydarza. Spotykasz go na ulicy i do widzenia rozum. Odjechał, nawet nie zobaczyłeś, co to było. Cztery koła pędne. Cztery koła pędne, człowieku, i ponad 400 koni. W takim oto czymś, przecież to kartonowe, podobno. No umówmy się, no chyba jeden z najfajniejszych Trabantów, jakiego widziałem w życiu w ogóle. Nie no, jest kot straszny.